Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Blaze, a ja mam dla Was nową serię z gry Gothic. Mam nadzieję, już to próbowałem nagrać. Mi się nie udało, bo przypadkowo włączyłem komputer. Mam taki przedłużacz i go włączyłem, ale dobra, to później. Teraz oglądajcie. Będą jakieś problemy z tym filmem.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara II. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy. Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Robara II, pana Werantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie.
Zajebiste spojrzenie.
Zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii. Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj.
No. No widzicie, są drobne błędy.
Nazywam się Diego.
Jestem...
Ale nie ma bohatera, to jest wymagania.
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Tak.
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Próba samobójstwa to jest świetny wybór. Jest początek tej gry.
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Stary.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bulit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycję?
Tak. Po tym zajściu z Bulitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona.
Pozycję?
Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
Ja chyba będę preferował obóz stary i albo obóz sekty.
A gdzie jest teraz Bulit?
Bo jakoś do obozu, nowy obóz mi się bardzo nie podoba.
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz.
Pomijając fakt, że dużo zadań w drugim rozdziale
Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
robimy właśnie dla obozu, dla magii.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
A stary obóz jest poza tym...
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Zobaczycie.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów.
Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą.
Teraz jeszcze ostatnie pytanie, kim jest Gomez i
To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Gitara. Pierwszy rozdział. Idziemy, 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 idziemy. Próbowałem już to dzisiaj nagrać, tak jak mówiłem na samym początku, ale był drobny fail. I później musiałem iść gdzieś, i musiałem później znowu lekcję odrobić i tak jakoś się złożyło. Więc spróbuję to dzisiaj zrenderować i przesłać, ale o Jezus, ale był lag chwilowy. Ale niczego nie obiecuję, więc jakby ktoś... Kuźwa. <laughs> W Matrix chodzę. Ej, czemu on nie może trafić? Co za ciota? Dawaj, chodź tu. Chrzanny szczur. No chrzanny szczur. Dlaczego nie? Dobra, nie będę się pierdzielił 10 minut z jednym chrząszczem. Bo i tak już nagrywam 8 minut, a tak teoretycznie nic nie zrobiłem w tym odcinku. Dobrze. Dobrze, tylko żeby on nam nie zabił tam wszystkiego ścierwa, bo to ścierwo to i mi się przyda, bo to darmowy ekspres praktycznie. Dlaczego tak trochę biegam i zbieram wszystko po drodze, bo na początku wszystko się może przydać. Jakiekolwiek drobne jedzenie, to wszystko to jest dosyć ważne, jak na sam początek. Sam początek będziemy się posługiwać słabym orężem, później jak już się przyłączymy do starego obozu, czy do obozu sekty. A tam widzę pałka leży, to jej nigdy nie widziałem, wcześniej nie zabrałem, a teraz ją zabiorę. Dobrze, Bezji, dokończmy twojego słowa. Zniszczycie młode ścierwo, Ja jebę, lol. O Jezus! Głupie ścierwo jeszcze mnie zaatakowało mega. Dobrze, pałka, szczała, szczała, szczała. No dobra. Tu jest jeszcze jagoda jedna, którą bym chętnie wziął. Tu jest jeszcze pochodnia, którą mogę wziąć. Która mi się przyda. Tu co mamy szczałę. Na razie to nie ma sensu inwestować w łuk, bo to jest nieopłacalne na sam początek. Na sam początek przydałaby nam się w sumie broń jednoręczna. Ja jebę Bezi. Nie to, co chciałem, ale dobrze. Żebym tak głupio życia nie tracił, że jakiś głupi ścierwojad mnie walnie, no bo to bez sensu. Tak tracić życie to taki trochę fail. A więc zbierzmy sobie tutaj orkowe ziele i serapis, bo to się wszystko przydaje. Na sam początek. Bo oczywiście żadne mikstury lecznice nie będę inwestował je w pierwszych odcinkach, tak? Dopiero później. Wiecie. Później już się ma więcej punktów HP, a nie ma się a nie się ma ich 40. Więc ja tutaj poza odcinkiem postaram się nazgarniać troszkę expa i spróbować zainwestować troszkę w coś, żeby mieć kolejny poziom w miarę.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ale na razie to mam Sworda, tam jest ścierwojad. A, chodź tu. Jezus! Ale dzida! Jeszcze od niego zginę. Nie, dobra, bez kitu. Ej, on mnie bije. Ej, to jest nie fair. Czemu ja tak oberwałem od tego głupiego ścierwojada, lol? Jestem dziwny. Obrywam od ścierwa. Przepraszam, ale dzisiaj jestem troszkę zmęczony i jakoś nie mogę się skupić na nagrywaniu bardzo. Tylko jakoś się skupiam tak na... Dobra, ciebie mi się nie chce, niego zabiją. Po co ja tam się będę... O kurwa. Myślałem, że do mnie podejdzie, what the fuck. Pierdol się, lol. I co mi tutaj chce? Wygrać na pewno. Debil, lol. Dobra. Hop, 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 hop. Tu mam jakieś jagody, to tam jest wszystko na razie, jak na sam początek dosyć przydatne. O, ryżówka. Nie, to jest piwo? A to wygląda troszkę z daleka jak ryżówka. Dobrze, tutaj coś jeszcze mamy. Tu widzę, mamy jagody, które dają 10 punktów rzędu.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Tam jest serapis, to zbiorę, będę będzie wychodził z tego obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Się wybierasz.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź!
Absolutnie! Przyszedłem. Zamierzam przejąć kontrolę nad całym obozem.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
No.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To przy takim mieczu to jednej osoby bym nie zabił. Chyba, żebym jakiegoś kopacza zabił, ale strażników. Choćby magnatów. Jest ponoć, czytałem kiedyś, że jest bardzo fajny mod do Gothica, który daje możliwość zostania magnatem w starym łobozie. Czy Diego już wchodzi, czy jeszcze nie wchodzi? Dobra, walić to i tak muszę porozmawiać
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
z Thorusem. Chcę pracować dla
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
Bo jestem hardkorowy.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie?
Co ja tak powiedział?
Słuchaj uważnie.
Diego powiedział, że to ty podejmujesz.
Diego podda cię najpierw testowi.
Diego idzie.
Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku,
Nie wiem, bo mnie nie lubi.
To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
Sami potrafię. Lubię go na razie, nie?
Nie było zbyt mądre.
Będziemy się bawić biegiem.
Rozmawiałem z Thorusem.
Co to? No tak, najlepiej się Diego.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Jestem w starym obozie, rozmawiałem z tobą.
Rozmawiałem z Thorusem.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Mówi, że zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Spoko.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Zaczynamy od razu?
Tak. A, i jeszcze sorki, jakby w tym odcinku było gorsze audio, bo po prostu teraz mam jeden monitor i ciężko mi robić jakąś tam synchronizację z tymi, nie chce mi się później bawić to trzymianie z tym lepszym mikrofonem,
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
nie tym, który pierwsze odcinki nagrywałem, tylko jeszcze co powinieneś wiedzieć, zanim starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi.
Zanim zostanę przyjęty do starego obozu.
W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi,
Nie wiem.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
Trzymaj się.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Nie powinieneś wierzyć.
Dobrze.
Trzymaj się.
Ja jestem bardzo ciekawy, czy jak się zdobywa ciężką zbroję cienia, taką jak ma Diego, to czy ma się takie fajne rękawiczki, jak on ma. Jezus, teraz trzeba uważać, bo tu siedzi ta ciota. Trzeba przechodzić jak najbliżej tego łuku. Jezus! Nie, nie aż. Dobra. Snafy.
Jak leci?
Nie najgorzej.
Najpierw wykonamy zadanie od Snafa, bo to jest w sumie bardzo proste.
Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół.
Snaf opowie.
<laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Dzięki.
Dzięki.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami.
Pewnie.
Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze 3 chrząszcze i parę piekielników. 5 powinno wystarczyć.
Nie ma tak się rozstawić na środku obozu z kurwa kociołkiem i
Brzmi nieźle.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki.
sobie gotować.
Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Piekielniki też mi się przydadzą. Zawsze 100 doświadczenia za takie zadanie.
Człowiek, którego wysłałem, nie wróci. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Oh shit.
Może?
Nie ma to jak sobie zbierać na początek grzybki i zabijać chrząszcze.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Tak, dla tego pana też trzeba będzie wykonać. W ogóle mi się wydaje, że spędzę jakieś kilka odcinków, zanim ja porobię dla nich wszystkie zadania. W dzisiejszym odcinku nie sądzę, żebym bardzo jakoś ambitnie w to bawił. Ale teraz, ponieważ ja tych jestem słabo szkolony, ja ich nie trafię z miecza, ale kilofem mogę ich chyba w sumie trafić. Zobaczymy. Chrząszcz. Nie, czekaj. Traf go, no, brawo, Blaze. Ja pitole, lol, ale mam słaby. Co za debil. Lol. No nareszcie zginęli. A tego nie będę zabijał, bo to w sumie nie ma po co.
Się nie mieszam.
Dobra, to jest na razie tyle, jeśli chodzi o ich mięso. Teraz idźmy sobie... Tak, chodzę z kilofem. Dobra. Bez kitu.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zjedzmy coś może.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Zjedzmy sobie te jagody.
A, nowa twarz!
Na razie.
Czego chcesz?
Chcę ci zaoferować pomoc. Jesteś tu nowy, a nowi zawsze pakują się w kłopoty.
W sumie, wiecie co, to pewnie wyłączę, zjadę te jagody, ale dobra, nieważne.
Możesz sobie zaoszczędzić nieprzyjemności, ofiarując mi drobny datek.
Boże, ten mnie teraz zagada przez pół godziny, a ja...
Marne 10 bryłek rudy, toż to grosze.
Chcę ci zaoferować pomoc.
A jeśli nie zapłacę?
Nie będę mu płacił, bo to nie ma po co.
Człowieku, nie narażaj się na niepotrzebny stres.
I on tak rudy bardzo.
Jesteś tu nowy, rozejrzyj się dookoła, zbierz trochę rudy, a jak będziesz miał już dość, zapłać.
Tak, 3 grosze pewnie.
Tak jest bezpieczniej.
Jeśli nie zapłacę.
Możesz to zrobić teraz albo później. Tylko nie licz na moją pomoc, dopóki nie dostanę rudy. Mam nadzieję, że się rozumiemy.
Do zobaczenia.
Miej oczy szeroko otwarte.
No, każdy próbuje coś zarobić, zwłaszcza strażnicy. Ale ja na razie nie zamierzam się w nic pakować w tym obozie, w żadne walki, bo to jest chwilowo niepotrzebne, a on... Lol. W każdym razie trzeba zebrać dla niego te piekielniki itp. itd. Chrząszcze już mamy. Teraz tylko piekielniki, co nie jest dosyć dużym problemem, bo tu jest pełno takich grzybków. Gorzki chleb i gorzki chleb. Piekielnik. Gitarka. Kolejny gorzki chleb, kolejny piekielnik i kolejny piekielnik.
Hej, ty!
Lista.
Chyba cię tu wcześniej nie widziałem.
Nic dziwnego. Dopiero co tutaj trafiłem.
To lepiej uważaj. Poza murami jest bardzo niebezpiecznie. Tylko w obozie możesz spać spokojnie.
Jezus.
Chyba cię tu wcześniej nie widziałem.
Nic dziwnego. Dopiero co tutaj trafiłem.
A, byłbym zapomniał.
To lepiej uważaj. Poza murami jest bardzo niebezpiecznie. Tylko w obozie możesz spać spokojnie.
Już patrz spokojnie, fajny ma głos. Taki typowo murzyński. Nie, nie jest murzyński.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ale jest czarny, no bez przesady.
Pewnie masz rację.
Mamy dalej tego szakala, który...
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wiesz co? Zaraz mu zaniosę to, tylko wykonam pewne zadanie dla świstaka.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
I wezmę rudę od Dextera i pójdziemy tak.
Chciałbym dołączyć do obozu. Chcę zostać cieniem.
A ja wam pokażę profesjonalne negocjacje.
O! I szukasz pewnie okazji, żeby pokazać, na co cię stać, tak?
Dawaj, Dexter.
Dobra, możesz wyświadczyć mi pewną przysługę.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Jeśli dobrze się spiszesz, wstawię się za tobą u Diego.
O co chodzi?
Oj, mam zajebiste
W obozie sekty mieszka mężczyzna imieniem Kalom. To wielka szycha, jeden z guru całej tej pomylonej zgrai.
Nie kurwa.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Kalom jest alchemikiem. Posiada przepis na niezwykle skuteczny napój uzdrawiający.
Akurat głos mi mało
Chciałbym go od niego odkupić.
Chciałbym mieć teraz
Wtedy sam mógłbym zacząć produkcję tego napoju. Ale do Kaloma trudno się zbliżyć, zwłaszcza ludziom z zewnątrz.
A czego oczekujesz ode mnie?
Te świry z sekty bez przerwy szukają nowych ludzi. Jesteś tu nowy. Nikt cię nie zna.
Pewnie masz rację.
Udawaj, że chcesz do nich dołączyć. Kalom jest jednym z guru, więc to on sprawdza nowych kandydatów. Jeśli uda ci się z nim spotkać, spróbuj zdobyć dla mnie tę recepturę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czy za nią zapłacisz, czy nie, to już nie moja sprawa.
To się chyba nie Powinieneś wierzyć we wszystko.
To nie będzie łatwe. Co będę z tego miał?
Prędzej czy później Diego zapyta mnie, co o tobie sądzę. Zgadnij, od czego będzie zależała moja odpowiedź.
No, nie chcę do niego.
Może będę musiał mu zapłacić za tę recepturę.
Ja tam się nie mieszam.
Potrzebuję 50 bryłek rudy jako zaliczkę.
Nie ma mowy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Nie ma rudy, nie ma receptury.
No dobra, ale o rudzie porozmawiamy, jak będziesz miał recepturę w ręku.
Gówno, bo tego nie zrobię.
Ja tam się nie mieszam.
Nie. Albo zapłacisz mi z góry, albo sam sobie idź do obozu na bagnie.
Jest tu wielu żółtodziobów. Chyba jednak zlecę to zadanie komuś innemu.
Tak nie
Ludzie zawsze gadają, sprawy załatwiano inaczej.
Nie, albo zobaczymy góry, albo...
Świetnie. Zapomnijmy o całej sprawie.
Zaraz, powoli.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Chciałem tylko zobaczyć, jak daleko się posuniesz. 50 bryłek to trochę dużo jak na żółtodzioba, nie sądzisz?
Patrz, co zrobił.
Zawsze gadają.
To już lepiej.
A niech cię szlag, masz tu swoje 50 bryłek. Tylko nie próbuj mnie wykiwać, mały.
Myślałem, że to się skończyło.
Hej, ty! Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z obozu na bagnach. Może czegoś potrzebujesz?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Tylko nie próbuj mnie wykiwać, mały.
To jest mały.
Pokaż mi swoje towary.
Mam tu tylko towar najwyższej jakości.
Wszystko.
Hej, ty! Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z obozu na bagnach. Może czegoś potrzebujesz?
Zawsze to samo.
A w ogóle to co on ma?
Mam już dosyć tej paplaniny.
Pokaż mi swoje towary.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Mam tu tylko towar najwyższej jakości.
To już się więcej nie powtórzy.
Mamy język północy, mrok północy.
Tam się nie mieszam.
Ile on ma tych bryk rudy, bo nie widzę. Dwie.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
Nie widzę, bo kuźwa nie zasłania.
Jestem tu, by wskazać ci właściwą ścieżkę.
Sami pierwsze. Na razie mi się nic nie przyda. Bo taka wywar kosztuje 30 albo 25 bryk rudy, więc nawet mi się to nie opłaca.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Witaj.
Widzicie?
Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem.
Ja jebę.
Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
Tak zajebiście. Koniec. Później z nim pójdę do obozu na bagnie, bo tam można
Pokaż mi swoje towary.
Witaj.
zebrać kilka.
Jestem Fisk.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Handluję najróżniejszym towarem. Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
Mogę ci coś sprzedać, Fisk?
To się chyba nigdy nie skończy.
Twe towary.
Pokaż mi swoje towary.
No, widzę krzaczki. Dobrze, co on ma? A więc Fisk ma zardzewiały miecz. Krótki miecz. Chłopski miecz. Język topielca, kująty cierń, ząb kopacza, który na razie się nie opłaca go kupować. A więc ja bym mu sprzedał chętnie, mam 1000 bryk rudy. To w ogóle nie ma wartości.
Sprzedałbym mu tutaj stąd nic, bo to mi się przyda. Magia, pancerz. O, mogę ci pałkę sprzedać, lol, za 2. Dobra, na razie nic.
Cześć, jestem tu nowy.
Pozdro.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was.
Bo trochę jest mało rudy, ale...
Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co?
No wiecie, jak już staniemy się troszkę bardziej koksami, to zaczniemy zarabiać dużo rudy.
Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Zwłaszcza tam trochę na wagi można zrobić.
Jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk.
Chcę zostać członkiem obozu.
To jeden z handlarzy na targowisku.
Pewnie.
Ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz.
Dobrze.
Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz.
Co mam dla ciebie zrobić?
Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem. Którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Spoczko. Dobrze, daj mi sobie.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie.
Ciekawe, ile taki miecz zadaje obrażeń. To mnie bardzo ciekawi.
Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże.
O Boże.
Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy.
Masz dla mnie jakąś zbroję. Chciałbym kupić miecz bogato zdobionego.
Zainteresowany?
Chciałbym coś
No.
Dobrze, wezmę go.
Trafiła ci się nie lada okazja. Więcej się tu nie pokaże. Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy. Zainteresowany?
Weźmiemy to, nie będziemy pierdzielić, że...
Dobrze, wezmę.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Świetne dzięki. Dobrze, zobaczmy. Miecz świstaka. 20, siła 15.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było zbyt trudne.
Taki miecz to tam, panie.
Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę.
Wykonać zadanie dla Dextera i nawias się miecz.
Teraz ja wyświadczę przysługę tobie.
Ale dobra, nieważne.
Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą.
Zostawmy mu ten miecz. Coś na pancerz. Fisk żąda, nie znaleźć, ma
Póki co, trzymaj się.
Mam dla ciebie miecz.
O, 200 punktów doświadczenia! Za takie banalne zadanie?
Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę.
What the fuck?
Teraz ja wyświadczę przysługę tobie.
Dzięki.
Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą. Póki co, trzymaj się.
Dzięki. Lubię go. Idziemy do Snafa i będziemy kończyć ten odcinek.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Wiem, że mało w nim zrobiłem, bo wykonałem marne dwa zadania i doszedłem do obozu i to praktycznie tyle.
Czekaj. Musisz uważać na to, co mówisz.
Więc trochę mało, ale pamiętajcie, że prawie przez 10 minut oglądaliście wstęp.
To się już więcej nie
I te pierwsze odcinki, one nie są zbyt interesujące, ja mało walczę, zważając na to, że po prostu jestem no troszkę słaby. Dobra, Jezus, wrzut, znowu nie. Nie, nie podchodź tu, no tam nie podchodź,
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Miło poróbka.
Świetnie. Teraz muszę je tylko wrzucić i za chwilę potrawka będzie gotowa.
Boję. Jakbym miał trochę więcej, jakbym był troszkę bardziej taki zaawansowany, być może poradziłbym sobie pewnie z nim, bo on ucieka, ale po prostu nie chcę mieć dodatkowych problemów na głowie.
Zaczekaj.
Dobrze, a więc oddajmy Snafowi... O!
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś. Świetnie. Teraz muszę je tylko wrzucić i za chwilę potrawka będzie gotowa. Zaczekaj.
Potrawka z chrząszcza, what the fuck. Dobra, a więc prawie 30 minut nagrywania. Zapiszmy grę. A więc dobrze. A więc ja już dzisiaj się z wami żegnam. I chciałem was powiedzieć.